Cześć, witam Was na kanale Organic Life Pro. Zapraszam Was do obejrzenia najnowszej serii na naszym kanale dotyczącym produktów firmy Organic Life. Filmy tej serii będą pojawiać się w każdy wtorek oraz w każdy piątek, a będziemy w nich mówić między innymi o Skin Essential, Aqua Virtual, Organic Man, Collagen Lift, o fitoregulatorach, o serii No Problem oraz o serii Redness Solution. Z tego miejsca zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, tak aby nie opuścić żadnego odcinka z tej nowej serii oraz mieć możliwość powrotu do poprzednich nagrań. W dzisiejszym piątym odcinku porozmawiamy o fitoregulatorach.
Cześć, mam na imię Manuela.
Cześć, mam na imię Dorota.
Serdecznie Was witamy dzisiaj ze spa Wichrowe Wzgórze w Chmielnie.
Chciałybyśmy podzielić się z Wami naszym doświadczeniem z pracy w gabinecie kosmetycznym na produktach firmy Organic Life.
Dzisiaj pod lupę bierzemy serię fitoregulatorów. Co to są fitoregulatory?
Fito oznacza wyciągi ziołowe.
Regulator, preparat, który nie tylko pielęgnuje skórę, ale aktywnie działa na jej komórki.
Fitoregulatory Organic Life to dermokosmetyki bazujące na bardzo dużych stężeniach wyciągów botanicznych, nie mających swoich odpowiedników na świecie.
Tak, to są produkty opatentowane przez firmę Organic Life. Bazą naszych fitoregulatorów są naturalne emolienty, takie jak olej słonecznikowy, olej makadamia, olej z pestek winogron, masło shea, masło kakaowe,
Ale również liczne składniki aktywne w postaci witamin, witamina A, witamina E, alantoina i pantenol.
czyli witaminy młodości.
Tak, jak również wysokie wyciągi ziół.
Tak, czyli to jest nasza baza i po kolei e, w każdym produkcie jest e, bardzo duże stężenie ziół. Pierwszy fitoregulator z arniką górską.
Tak, ja arnikę górską polecam moim klientkom, które bardzo często narzekają na stłuczenia skóry, zasinienia, na zastoje limfatyczne, ale również dla osób, które borykają się z przebarwieniami, po to właśnie, aby poprawić ich koloryt.
Ja arnikę mam zawsze pod ręką, ponieważ jest genialna, jeśli chodzi o...
Jest mały Józio.
Tak, jest mały Józio, który chodził i się obtłukiwał w trakcie nauki chodzenia i siniaki, krwiaki posmarowane znikały, tak bardzo ładnie wspiera gojenie.
<laughs> Jest idealna.
Również wszystkie klientki, które wyjeżdżają na jakieś e, szusowanie, zimowe szaleństwo, to zawsze to jest takie must have w bagażu. Także bardzo ładnie również mi pomaga przy bólach mięśniowych. Yy, więc arnika ma bardzo szerokie zastosowanie. Uwielbiam.
Kolejny nasz produkt, nagietek lekarski.
Tak, nagietek lekarski przede wszystkim trzy razy O.
Tak, już nasze babcie wiedziały.
Tak.
Odmrożenia, oparzenia, odleżyny.
Ale przede wszystkim nagietek lekarski również wykorzystujemy w kosmetyce jako produkt uelastyczniający naszą skórę.
Pięknie uelastycznia, skóra jest gładka, sprężysta, dokładnie.
Sprężysta.
Ja również polecam dziewczynom, które spodziewają się dziecka. Sama przetestowałam na swoim, że genialnie sprawdza się pod pieluszkę jako taka ochrona przed odparzeniami.
Duży odzew ze strony moich klientek był również tutaj właśnie w stronę nagietka lekarskiego. Bardzo ładnie hamuje, bądź też nawet bym powiedziała łagodzi objawy z atopowym zapaleniem skóry.
Tak. Czyli y, jeśli też lubimy gotować, to nagietek powinien być u nas w kuchni. Y, uratował mnie nieraz przed bąblem od oparzenia. Y, następny kasztanowiec zwyczajny.
Kasztanowiec zwyczajny.
Również bardzo znany, uwielbiany.
Tak, znany.
Jego właściwości, które po...
Stosowany już od dawien dawna, prawda?
tak, chyba szesnastego wieku, działa na rozszerzone naczynka, również na zastoje limfatyczne,
Kasztanowiec, tak, szesnasty wiek. Tak, ale, tak, ale świetnie sprawdza się właśnie przy takich już aktywnie popękanych naczyniach krwionośnych.
w żylakach.
Bardzo ładnie, tak, żylakach również, bardzo ładnie łagodząc je.
Tak. Jak byłam w ciąży, to właśnie kiedy te nogi takie ciężkie, opuchnięte, zastosowałam kasztanowiec zwyczajny, no to naprawdę przynosił ulgę. Krew zaraz inaczej krąży, znikają te zastoje, opuchlizny, więc stosowałam z powodzeniem i spokojna o bezpieczeństwo mojego dziecka.
Tak. Ja również stosowałam kasztanowiec przy pracy w gabinecie kosmetycznym. Po czternastu godzinach na nogach naprawdę daje rewelacyjne ukojenie.
Dobrze, kolejny preparat z przestępem białym. Brzmi tajemniczo, przestęp biały.
I jest tajemniczy.
Zioło, które trochę było zapomniane, firma Organic Life zastosowała znowu jego cudowne właściwości. Jak działa przestęp biały?
Przestęp biały przede wszystkim rewelacyjnie łagodzi wszelkie stany związane z bólem mięśniowym, stawowym, szyjnym, przy reumatyzmie.
Stawowym. Przestęp biały niektórym z naszych klientek, które cierpią na migrenę, przynosi ulgę, smarowany w miejscu bólu. Musimy tutaj powiedzieć, że przestęp biały nie jest lekarstwem i w żaden sposób nie leczy przyczyny bólu, ale bardzo ładnie hamuje odczucie właśnie bólu.
Łagodzi.
Tak. Fitoregulator bylica Boże Drzewko.
Oj tak, bylica Boże Drzewko pomogła niejednej osobie. Ja tutaj mogę przytoczyć pewną sytuację, która miała miejsce u mnie w gabinecie. Moja klientka, długoletnia klientka, postanowiła udać się do innego gabinetu kosmetycznego i wykonała sobie zabieg kosmetyczny na twarz. No i kochani, reakcja była taka, że przyszła do mnie, przybiegła wręcz i prosiła: Boże, Boże, pomóż, pomóż. No to w takim, no, nic innego jak tylko po prostu bylica Boże Drzewko. Ponieważ bylica Boże Drzewko świetnie hamuje wszelkiego rodzaju stany zapalne, niewiadomego.
I reakcje alergiczne niewiadomego pochodzenia.
Dokładnie.
Ja miałam tą samą sytuację, znaczy podobną sytuację, gdzie osoba z mojej rodziny dostała jakiejś takiej silnej reakcji alergicznej na rękach. Naprawdę to było bardzo, bardzo poważne. I tutaj jakieś leki tradycyjne nie dawały żadnego efektu. Ja mówię, weź spróbuj. I rzeczywiście dopiero bylica Boże Drzewko pomogła.
Tak, ale również bardzo polecam bylicę Boże Drzewko na trądzik różowaty, na wszelkiego rodzaju odmrożenia, na ropiejące rany. Bardzo cudownie pomoże i załagodzi.
Potwierdzam, u moich klientek podobnie. I odmrożenia. Jeśli wasze dzieciaki odmroziły, chociaż teraz zimy są łagodne, ale może wyjechaliście gdzieś w góry i odmroziliście sobie uszy czy nos, to bardzo ładnie bylica Boże Drzewko pomoże przy stanach y, odmrożenia. I nasz wspaniały oczar wirginijski. Oczar nas oczarował.
E, tak, tak, naprawdę.
Uwielbiamy.
E, ja z mojego własnego doświadczenia e, mogę opowiedzieć o tym e, fitoregulatorze. E, jeszcze rok temu e, miałam ogromne problemy z trądzikiem i oczar był pierwszym kremem, po który sięgnęłam e, i rewelacyjnie załagodził moje wszelkie stany zapalne skóry. E, oprócz tego bardzo ładnie reguluje pracę gruczołów łojowych, co jest istotne,
Hamuje wydzielanie sebum.
i nadaje się rewelacyjnie pod makijaż.
Ma tak, bardzo ładnie obkurcza pory, matuje, skóra jest gładziusieńka. Jak po nałożeniu jakiegoś, nie musimy nakładać silikonowego podkładu, żeby uzyskać pożądany efekt.
Dokładnie.
Ja również polecam oczar wirginijski osobom, które borykają się z żylakami, z pękającymi naczynkami, z trądzikiem również różowatym, nie tylko trądzikiem młodzieńczym.
Tak, z łojotokowym zapaleniem skóry, ponieważ bardzo hamuje te wszelkie stany zapalne.
Tak, oczar jest naprawdę uniwersalny i nas oczarował.
Tak.
Podsumowując, to są produkty naturalne, bardzo wysokiej jakości i tutaj nie bójmy się ich używać na twarz czy ciało.
Ciało.
O skórę trzeba dbać kompleksowo.
Kompleksowo. <laughs>
Firma Organic Life reaktywowała zioła, które wspierały ludzi od wieków, a ostatnio były trochę zapomniane. I na nowo poznajemy ich właściwości.
Między innymi mowa tutaj o przestępie białym i bylicy bożym drzewku. Nie bójmy się używać e, tych produktów e, na twarz, na ciało. Są to produkty naturalne, więc są one na tyle bezpieczne, że możemy aplikować je na każdą powierzchnię naszego ciała.
Tam, gdzie mamy aktualnie potrzebę. Jeśli macie jakieś pytania co do fitoregulatorów, piszcie do nas. A za dzisiaj Wam bardzo dziękujemy i już Was zapraszamy na kolejny odcinek.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania, to tradycyjnie zostawcie je w komentarzu pod tym nagraniem, a ja już teraz serdecznie zapraszam Cię w przyszły wtorek na kolejny odcinek tej serii, w którym porozmawiamy ponownie o fitoregulatorach, jednak będziemy omawiać inne produkty z tej serii. Między innymi porozmawiamy o smoczej krwi, więc serdecznie Cię zapraszam na odcinek, żebyś go nie ominął, subskrybuj ten kanał i widzimy się już w najbliższy wtorek. Trzymajcie się, hej!